Siema, tutaj abes, witam was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie petardy Achtung od Piromaxa. Nie są to najświeższe petardy na naszym rynku. Mają już swoje lata, dokładnie są z 2018 roku, ale nadal da się je kupić w sklepach internetowych i na pewno na straganach przed Sylwestrem również je będzie się dało kupić. Także myślę, że warto je przetestować. Aktualnie w internecie trzeba trochę poszukać, żeby je znaleźć, choć jeszcze kilka ładnych sklepów je w swojej ofercie ma. Widziałem za 18 zł, widziałem za 12 zł, widziałem za 15, więc tak czy tak trzeba liczyć kilkanaście złotych za takie opakowanie czterech sztuk Achtungów. Wydaje być się to dość sporo i taka jest prawda, jednak przeliczając na 4 sztuki wychodzi to po 3-4 zł za sztukę, choć ja chyba na promce je wyrwałem za dyszkę, więc myślę, że to nie jest aż tak tragiczna cena. Zobaczymy, jak będą strzelać. Tak jak powiedziałem, rok produkcji 2018, CE oczywiście posiadają. Jeśli chodzi o gramaturę, jest to 0,6 grama NEC na sztukę, jest to bardzo mało. Nie wygląda to ciekawie, tym bardziej na taką wielką petardę, nie oszukujmy się, w takiej petardzie zmieściłoby się kilkadziesiąt gram, a nie 0,6, ale wiemy, jak to działa, większość takiej petardy to jest gips, także pamiętajcie, nie kupować petard na wielkość, choć na przykład Titan Crackery od Piromaxa również, które wyszły z tymi petardami, z Achtungami, one miały chyba 0,8 albo 0,85 i zdecydowanie uderzały dużo, dużo lepiej, więc mam nadzieję, że tutaj to 0,6 grama uderzy chociaż jak takie półtorej. Wiem, że Piromax potrafi, wiem, że może tak być i mam nadzieję, że tak będzie, także trzymam za nie kciuki. Jeśli chodzi o samą jedną petardę, to już wam tutaj omówię, tylko wyjmę, a w tym czasie zapraszam was do opisu. Tam znajdziecie linki do mojego Instagrama, TikToka, link na serwer Discord oraz link do sklepu Pirogrzmot, na którym macie kod nasz promocyjny pyrogang, daje wam 15% zniżki na wasze zakupy. A ja już nie przedłużam, pamiętajcie, żeby wziąć udział w konkursie. Trwa aktualnie na kanale, w przypiętym komentarzu macie link, wystarczy kliknąć. Jeśli chodzi o samego Achtunga, wygląda tak, jak widzicie, będzie to potężny rozrzucacz gipsu, strasznie, strasznie dużo gipsu, a na dole ma, nie wiem nawet co to jest. To wygląda jak siara trochę, ale to nie jest siara raczej. Przynajmniej nie pachnie jak siara, <laughs> ale się kruszy jak siarka i wygląda jak siarka. No co, korpusik nie za duży, nie za gruby, ląd się złamał, ale raczej powinno bez problemu odpalić, ale jest to ciężka petarda, naprawdę tutaj jest tona gipsu. No cóż, niestety.
Także trzeba uważać, żeby przypadkiem nie dostać jakimś niemiłym odłamem. Także ja rzucam pierwszą sztukę, odejdę kawałek, bo słyszę, że jedzie pociąg, więc nie będę robił cięcia, nie będę was katował. Jednocześnie nie będę was katował tym dźwiękiem pociągu. Także odpalamy pierwszą sztukę. Ładnie się ląd pali, dość jakościowy się wydaje. No i była dość mocna. Na pewno nie strzeliła jak 0,6 grama. To raczej doskonale <laughs> wiemy i w sumie widzimy. No patrzcie na tą dziurę, ona nie jest wielka, ale jest głęboka. Naprawdę fajnie uderzyły. Myślę, że luźno jak taki 1,5 <laughs> grama nek, ale wciąż pamiętajmy o cenie tych petard. To są tylko 4 sztuki. One naprawdę falą fajnie. Są nawet głośne, co nie zmienia faktu, że kosztują swoje. Kilkanaście złotych jest to cena za duża. Aktualnie, jeśli by kosztowały ciągle te, tam powiedzmy, nie wiem, z szóstkę by było w miarę spoko jeszcze powiedzmy. Choć i tak by były ciekawsze opcje zamiast tych achtungów. Ale no cóż, nie są najgorsze. Odpalimy sobie na decybelomierzu. Zobaczymy, jaki wynik wykręci. Baterię już zmieniłem. <laughs> Jak mi się wyładował decybelomierz na luźnym strzelaniu. Także odrzucamy na jakieś 3, 4, 5 metrów i zobaczymy, jaki wynik wykręci. Taki luźny teścik na tym decybelomierzu. Później mamy taki garnuszek. Nawet trochę dalej odrzuciłem. I patrzcie, co tu jest. Cała duża końcówka. Tutaj po wybuchu odlatuje taki wielki pocisk gipsowy i tu się dopala jeszcze ładny z 5 cm lądu w tym. Jeśli chodzi o wynik, bardzo ładny, z jakichś 5 metrów 119,2, więc to nie jest zły wynik. Jak na tego typu petardy, które mają teoretycznie 0,6 grama, to jest wynik świetny na 0,6 grama. Ale no patrząc, że są tylko 4 sztuki, dostępność jest dość słaba, jakość wykonania ok, ale wciąż Módlcie się, żeby nie dostać kawałem wielkiego gipsu. Bardzo fajnie, że ten ląd jest w miarę jakościowy, pali się długo. Wynik fajny, huk fajny, jak na 0,6 grama, ale niestety jest jak jest. Cena je trochę zabija, bo jest tylko 4 sztuki, co nie zmienia faktu, że Piromax i tak na duży plus zasłużył za te petardy. Po prostu w 2018 już wchodziły restrykcje, wszystkie CE i inne rzeczy. I jak widać z 0,6 grama udało się zrobić coś, co wali dużo mocniej, więc podejrzewam, że może być coś tu kombinowane, jest nasypane więcej. Garnuszka nie mamy, mamy za to taką przykrywkę, ale jest to przykrywka ze starego, starego takiego żeliwnego gara i ona jest dużo cięższa niż niektóre aktualne <laughs> aluminiowe garnki, więc zobaczymy, jak to będzie latać. Nade mną w miarę nic nie ma, choć się jeszcze ruszę. Jednak w lesie jesteśmy, fajnie znaleźć jakąś dziurę, żeby nasza pokrywka sobie polatała. Tak jak powiedziałem, jest dość ciężka, myślę, że pół kilo waży, więc jak taki no aluminiowy garnek aktualnie. Więc odpalamy, zobaczymy, jak to polata. Ładnie, długo, długo leciało. Klasycznie cała wielka dupka gipsowa, będę miał co sprzątać. Pokrywka jak tam się trzyma. Puj! Ona miała ucho. Jak widzicie, nie ma już ucha. Tutaj jest ładnie odgięta i już trochę farby odeszło. Jestem zaskoczony. Tutaj ładnie ziemię przeryło. Podsumujemy sobie to. Wynik na decybelomierzu świetny, wynik na garnku świetny. Tak na ucho naprawdę wypadają <laughs> dobrze. I no tutaj mimo wszystko kontrowersyjnej opinii nie wydam, bo moim zdaniem nie są warte swojej aktualnej ceny. Jeśli chodzi o petardy Titan Cracker, które wychodziły razem z tymi Achtungami i ludzie na nie narzekali razem z tymi Achtungami, że nowości tylko <laughs> poniżej jednego gramanek. Te i tamte petardy mnie bardzo zaskoczyły, były wielkie, gipsowe, jednocześnie dość mocne jak na swoją gramaturę i świetnie wypadły na garnku obie wersje, jeśli tak można powiedzieć, obie nowości tamtego roku od Piromaxa. Także tutaj hukowo Achtung trzyma poziom na swoje czasy CE, co nie zmienia faktu, że cena je trochę zabija i mają ode mnie czwóreczkę. No nie warto ich kupić. Do testu, jak ja kupiłem, ok, można się nimi pobawić, ale żeby był to opłacalny wybór na Sylwestra, czy do jakiegoś staffu Na luźne strzelanie, na jakimś odpuście do kupienia, no nie. Nie są to petardy godne uwagi. Można kupić jedną paczkę raz kiedyś, żeby sobie sprawdzić, ale na pewno nie, żeby z nich strzelać non-stop, co nie zmienia faktu, że bardzo fajnie, że ten Piromax no daje radę. Nitroxy, bardzo mała gramatura, bardzo fajny huk jak na nowość. Wszystkie RC5, Dangery, Crashe miały no poniżej dwójki, jeden z groszami, Neku i walą srogo. Aktualnie na te czasy myślę, że takie RC5 to luźno mogłyby być jednymi z mocniejszych petard. Także wielki plus dla Piromaxa, ale niestety 4 sztuki, no co ja poradzę. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Trzymajcie się, cześć, wpadajcie na konkurs.